O cholera, dwie rzeczy z
O kurde, są jeszcze
Eksperymenty
prawej.
trzy rzeczy.
N zero.
I C cztery? A C cztery?
No, C cztery to źle, policja.
Zwolnij! To tam nie jedziemy. Zwolnij lepiej. Przejeżdżam A U osiem.
U osiem. To jest jeszcze gorzej, potwór z Loch Ness.
To tragicznie. Skręcaj, skręcaj w prawo. To jest w lewo, ale...
O, w prawo.
No to w nas wbije raczej.
<laughs>
Stop. I na pełnej.
No, wbiję.
Dobra, zwolnijcie do zera, bo policja nas złapie.
Naprawiam, naprawiam. Gdzie jest leak? Na dole? Na dole.
Kolejny nas uderzy?
No.
Nie. Chyba że D siedem to coś groźnego, bo tak naturalnie płynie.
Znowu troluję. Ja tu naprawiam i nagle znika mi młotek.
Gdzie ty płyniesz? Tam jest wszystko to, co złe. G siedem na nas płynie, znaczy G jeden.
No nie.
Lewo, lewo, lewo.
No to niedobrze.
No to wbije w nas teraz, bo tak skręciliśmy. A, no wbije w nas, ale może skręcać na E.
Oh shit.
O sześć to jest to samo.
V cztery? Na E mamy...
Delfiny.
No tak, kierowca se poszedł. O matko, zablokowałeś mnie. <clears throat> Dobra, i przed nami jest... E, wyprawa? Wyprawa. A tu, no tu i teraz prawie. No już.
Dobra. Dobra.
Dobra. No nie. Ech. Ale będę was straszył tą moją piękną sukienką.
<laughs>
Uuu, ale ciemno tu.
Uuu. Włącz latarkę.
No właśnie.
Uuu, to jest X-ray.
O cholera. Tu jest ciemniej niż zwykle.
Ach, to jest ten Rapture przecież.
Uwaga, bo to jest chmura elektryczności.
No nie. O cholera. A za tą chmurą coś jest, bo się świeci ładnie. Mam nadzieję, że ona nie podróżuje.
Dron policyjny gdzieś.
Policja.
No i jeszcze wpadł w niego, bo słychać.
Nie mogę go trafić.
No, mamy szczęście.
Gdzie jest mój... Ej, ktoś mi ukradł item. Ten palnik, a ja dosłownie teraz go potrzebuję.
Już idę po palnik. Widać.
Uciekaj, uciekaj! Tam jest klon. Jeszcze nie zeżarł.
Shit. O cholera.
Ej, dosłownie, no gdzie jest mój palnik? Ej, jak znajdziecie złodzieja...
Wiem, ale... I on jest, że...
O! Trochę cię przerywa.
To był mój... To był mój gdzieś.
No, był, był.
Ty to mówisz.
O, o, nie otwierać.
Tak. Jest palnik.
Ja wa- ale przerywa was.
Nie.
O, siemano.
Też palnik?
No, teraz już nie. Bo mam item.
Kurczę, gdzie ja go zgubiłem? Czemu mi on wypadł z ekwipunku? Ja go wrzuciłem? Ech. O kurczę, nie mam tlenu.
Co to było?
A to wypadł. Nie wiem, ja nie mam tlenu.
No to trzeba wracać, ja też wracam. Masz jeszcze tlen?
No. Nie. Czy mam jeden tlen?
Jesteś?
Tu jestem. Masz tlen?
Dlaczego nie?
Masz butlę z tlenem? Nic, ale mam tlenu, mi koń się kończy.
Nie mam. Niestety.
Chyba umrę.
Masz.
E, Pójdź.
To rzuciłem gdzieś tu.
Kurczę. Gdzie?
Nie wiem. <laughs> Rzuciłem tu, C. Kliknąłem.
No nie, utopię się tu wśród tlenu.
O.
<laughs>
A ja też.
No nie.
No nie wierzę, Chrom zbierze zwłoki moje. <laughs> Kanji rzucił tlen, nie wiadomo gdzie.
Nie wierzę. Nie. Właśnie nie widzę go.
Ale gdzie jest ten item? Bo kurczę no, kliknąłem go tutaj.
Nie wiem, jedyne co tu widzę to kole. <laughs>
Hmm. No powiem tak. Tu chyba coś kradnie itemy, bo ja miałem, wychodziłem z palnikiem. Teraz palnika nie mam.
A, jest w tym wózku. Leżał sobie.
A. To nie wiem, co się dzieje.
Może ty palnik miałeś? <laughs> Tu coś było, co Tiffana atakował chyba.
Nie, nie. Znaczy tu są zamknięte.
No chyba jest, bo se robi. Jest tu ten chyba one-shoter.
Tak, ale zamknięte.
A, dobra, bo wystaje przez ścianę. <laughs>
No.
Te wszystkie są zamknięte?
Chyba ta.
Nie, to... Zapomniałem latarę. Ty, tu jest tlen. Kanji.
Gdzie? Nie wierzę.
Tlen. Do ciebie był.
Jasny gwint. Bliska. So, o. Użyłem mister Nutsa. Bo myślałem, że na E będę wchodził w górę. O, i znowu palnik by się przydał. No nie wierzę.
Gdzie jest Kanji?
No jestem tu. W dół popłynąłem.
Gdzie? Aha, ty, mamy mało czasu, ja nie mam tlenu.
To wychodź, wychodź.
Dwie butli sobie znalazłem.
O, jakąś... Nie wiem, co zebrałem.
No matko, gdzie ja jestem?
Już idę. Nie wierzę, inną drogą szedłem, dogoniłem tego mister Nutsa. O ty.
Nie wiem, co to jest, ale... A, to orzechy. <laughs> Czy to coś? To chyba wszystko?
Chyba ta.
Nawet nie było mnie w środku podczas całej tej eskapady.
No nie. Ej.
<laughs>
No. Ej, wszystkie gwiazdki były.
Wlazłem tylko za wami. Wszystkie co?
W sensie, że nie było kary za to.
Właśnie nie wiem, jakim cudem wyrobiliśmy normę.
Police, police, go deeper, a. Czekaj.
Już dałem baterię tam.
Mm.
O nie, nie, wziął.
Oh yeah, elegancko.
Wrek. Znowu! Ej, od dwa? Powoli, powoli na N.
Rybki, rybki.
Prawo. I powoli, bo zaraz bijemy się w Whale'a, a lewo, lewo trochę. Dość. No i zaraz będziemy nad...
Przyspieszyć? Na całość?
Nie, już jesteśmy nad... <laughs> No nie, on schował klucz w kieszeni. I nie wziął, i pewnie nie wziąłeś butli z tlenem pewnie, co?
Mm. A była butla na statku?
Co to było?
Figure about bomba.
Co jest?
Mam przyjaciół.
O nie. To jest chyba one shot. A.
Mógłby stodołę.
Tu jest mina, tu jest mina. Jak chcesz, możesz ją na, go na minę skierować.
Mogę, ale trochę mi przeszkadza fakt, że jest tuż za mną. Gdzie jest ta mina?
Tu, przy mnie, przy mnie, świecę latarką.
O. E.
Chyba się znudził tobą.
Nie.
Nie.
Czai się. Nie! Za blisko. Fuck. Za daleko znaczy. <laughs> Byłem od miny. O matko, nie można za szybko daszować. Ale mnie drażni. Dobra.
Ej, nice! Ej, nice!
Dobra. Bałem się, że jak będę za blisko, instant skoczy, ale on ma jakiś tam czasowy ten. Zgubiłem wózek przy okazji.
Przy czerwonym na dole jest.
O, właśnie. Dzięki. <laughs> Czemu w środku jest dron?
Ja uciekam.
Promień, no.
O matko, ile tu jest rzeczy. Co to było?
Właśnie nie wiem. Chyba ale masz muzykę.
Jakiś potwór tu jest. Może ja będę cicho, żeby mnie nie zaatakował?
Znalazłem teleportujący sedes.
Nice. Zgarnąłeś tu może coś? Bo dwie rzeczy.
U mnie tak.
O.
Ale są tu jeszcze drzwi.
A nie, bo ja tu wyrzuciłem dwie rzeczy chyba.
Żegnaj.
Teraz nie wiem, czy ktoś je zgarnął, czy...
O, jakie rzeczy?
No przedtem, nie wiem, co mogłem wyrzucić. Jakiś może kebab i coś tam. Znaczy kebab, szaszłyk.
Eee, to takich rzeczy nie widziałem. Wziąłem baterię i puszki. <laughs> To sam zostawiłem.
O. No to nie wiem.
Może na statku będą. Tu jest kebab i noga.
A to już wcześniej. A no chyba, że...
A.
Bo ja to wcześniej z siatki jeszcze wyciągałem. Nie wiem, czy ktoś je już zrobił. Yy, sprawdź, czy...
Kebab mi się nie rozwalił.
Yy, to ja, ja go wrzuciłem.
A, dobra. <laughs>
Wózek przechwycił. Nie wiem, co się dzieje z tymi itemami. Coś mi nie pasuje.
No nie. Błąd synchronizacji z serwerem. O właśnie.
Chyba. Oh shit.
Żyje jeszcze. Co to za dźwięk? Co wy tu robicie?
O, tak się zdjęciem tego.
Co to jest za potwór? O, tu coś jest. Ale to mnie goni. I on krzyczy.
A, to ten, uroczy.
No, nie wiem. <laughs> Jest w stronę statku i tam nie wiem, co robi. A, rozumiem, że ty żyjesz. Tiffan? Zobaczę, czy tutaj może coś tak na szybko. Nie, dobra. Co to jest? Co ty tu robisz? Nie! What the fuck?
<laughs>
No nie, typowe.
O nie.
To był one shot?
Tak.
Tak, to był one shot.
W ogóle ja nie rozumiem, jak ten potwór działa trochę, bo on bardzo dziwnie się porusza. Tak nietypowo mega.
Znaczy, chwilę się ładuje.
I nie rozumiem. Mm.
Oj, chyba trzeba te łapówki. <laughs>
No niestety zarobiliśmy już na granicy prawie. Ale stać nas na wymianę stanowiska. Dobra. I zostawimy na razie baterię. No albo dobra, fuck you. <laughs>
Coś nowego? Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Zatrzym się.
Eee, whale, znaczy Loch Ness Whale.
Okej.
No, Loch Ness Monster.
A, to na W, na W, na W, na W, na W.
<laughs>
Na W i przyspiesz, jak będziesz na W. Na całego, na całego, na szybko, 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 szybko. I jeszcze bardziej w prawo, jeszcze bardziej w prawo. Dobra, starczy. Damy radę.
Za trzy, dwa, jeden, teraz. A to jeszcze trochę co zwolnił.
No nie.
<laughs>
<laughs>
Ja to wziąłem z poprawką na prędkość aktualną.
Nie. No nie.
Co to jest ten dźwięk? A to jest twój X-ray?
No.
A. Oho, idealnie. Ale coś jest za ścianą. To mnie atakuje przez ścianę.
Ale mam lód.
Typowy kanji.
Fuck.
Ale mam lód. Okej.
Ej, ktoś za wami szedł. Nie wiem, czy to...
Masz to?
A to ty, Chromin. <laughs>
Tu jest dużo lootu, chodź, chodź, chodź.
I złodziej tu jest.
Paczka i jeszcze coś tu było. Nie wiem, czy mi bateria. Tak.
A ja nie mam już tasera. Sobie to ogarnąć.
Mhm.
Coś słyszę.
Złapałem masz wózka głowę. Ej, tu kebab u góry jest.
Ej, elektryczny ten.
No, oddaj mi nogę.
Myślisz, że go porazi to?
Ty, tu nic nie ma.
Ej, jest to.
Ukradł nogę.
Pewnie nie.
Dobra. To ja do wózka.
A nim się masz.
Nie, nie porazi go chyba. Dobra, wypłynę się uleczyć.
Ja też, bo mam pełny wózek.
Już pełny? Nieźle.
No, siedem przedmiotów.
Nieźle, nieźle. Może jeszcze w drugą stronę. Może będzie noga tutaj. A nie, ja chcę tutaj zobaczyć. Gdzie mnie to wytepie? Aha. Po prostu tu. No dobra, zawsze coś. I co, jest ta noga tutaj? Chyba jej nie ma. Coś kolejnego. A, twarz. To, co świeci tutaj, po prostu światło. Moja wola. Ciekawe, czy ten laser one-hituje. Nie będę sprawdzał. Co to jest? Uuu. On mi to ukradnie. Nie waż się! On to ukradł, czy to jest na dole? Co za... Nie... Oddaj. Ich jest chyba cała masa. Co... Spadaj, <laughs> bo ich kradną.
Kradną ci rzeczy?
Tak, ciągle.
Właśnie, właśnie mnie ten mały minął, <laughs> ale nie wiem, czy coś trzymał.
Nie wiem, i tu jest chyba przynajmniej trójka.
Zarąbał mi wózek. <laughs>
Idealnie. Chodź niżej.
Co to za taktyka?
Nie wiem. Co to było?
Uderzył w wózek uciekając, jak go uderzyłem.
No,
O, tu toaleta jest.
no ona mnie wytepała na zewnątrz.
Gdzie ty jesteś? Jak ty wjechałeś niżej? Tu nie widzisz.
Schody są takie jakby.
Ech.
A i tu była bateria jeszcze przed chwilą. A, tutaj jest. Nie. Ja już słyszę te dźwięki. No i co za...
<laughs> No nie wierzę.
Tam będzie kwiatek jakby co, jak tam zlecisz jeszcze niżej.
No nie, nie wziąłeś?
No nie. What? A to jest ten wielki. Co się tu stało? <laughs> Nie, Tiffan. Mam nadzieję, że to tlenu ci nie zabrakło. Pozwól, czy zajmę się tobą. A nie powiem Chrominowi. Dobra, liczę, że Chromin nie umarł. Ej, to są rzeczy. One się tepnęły. Te, co mi ukradły. A gdzie Chromin? Tylko wózek się pojawił, nie wiesz. <laughs> Nie. W sumie ja miałem z tym wózkiem lecieć. A jest, jedzie. Dobra.
Dajesz, dajesz.
No te moje dwa tlenu. Ukradłem mi wózek akurat jak kończyłem się tepać, więc wyszedłem i się okazało, że on się przetepał beze mnie.
No, właśnie, tak patrzę się, sam wózek tepnął.
Ty, ciągnij! <laughs>
Tifana straciliśmy.
Co straciliśmy?
Oho, Tiffan?
Wszystko gites.
Co?
O, jesteś.
Musiałem sprawdzić, co robi ten wielki potwór, jak się w niego wpłynie.
O nie.
A, już raz nie... Jakbyś oglądał moje odcinki, to byś wiedział, bo już wpłynąłem w niego. <laughs>
Aha. No nie.
I tak patrzę na ciebie, hmm, przestało klikać, a ty stoisz w T-pozie. <laughs>
No nie.
Jak zareagowałeś, Kekeu, na tego Tifana, co go tu postawiłem?
A ty go tu postawiłeś, dobra.
<laughs> Na wejście. No, pilnował wejścia. Tego jeszcze nie mieliśmy. Przynajmniej...
O?
A, to Atlantis, to mieliśmy.
O, dobra.
Eh.
Dobra. Jesteśmy już wystarczająco głęboko na razie.